A gdzie jest Chase? Co się z nim stało? Chyba go tu nie ma, skarbie. Jesteśmy.
Ach, jak ja za nim tęsknię. A czemu ten tu... Ale ja za nim tęsknię.
Tak bardzo go kochałam. Parę lat później.
Kochanie, źle się czuję.
Co się dzieje, skarbie? Co się stało?
Nie wiem, boli mnie głowa.
O, rozumiem, przyniosę ci wodę i tabletkę, czy coś.
Kochanie, co się stało?
Jezu, co się stało, kochanie? Dzwonię po 112. Gdzie ja jestem?
Panie doktorze!
Co się stało?
Ona się budzi.
Obudziła się już?
No.
Wendy, jak się czujesz? Trochę mnie głowa boli i...
Odbyt. Boli mnie głowa i odbyt.
Ból pod... Czego ból?
Odbytu.
Powrócił? Zlecę badania.
Kochanie, to nawrót po wypadku?
Nie wiem czego, boję się. Mam przykre wieści. Niestety Wendy ma nawrót raka odbytu. Musi zacząć brać chemię, bo inaczej umrze. Przykro mi.
Aha.
Jack, jakie aha? Nie interesuje cię moje zdrowie? Jestem poważnie chora.
Aha.
Aha. Co za świnia z niego.
Czemu ona tak krzywo leży?
Co za świnia z niego. Dzień dobry. Wykonałem kolejne badania. I muszę wam przekazać kolejne niestety złe wieści. Wasza córka ma
Chorobę popita!
schorzenie popita. Właśnie. To jest bardzo ciężka, nieuleczalna choroba. Przykro nam.
Wygląda ona następująco. Czekaj, tylko...
Wygląda ona następująco.
Pop, pop.
Pop, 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 pop.
Pop, pop.
Pop. I na drugą stronę.
Tu jest jelito, a to jest odbyt. Pop, pop. No.
Tu jest niestety <laughs> wątroba. Poza tym, nie wiem, czy pani wie, ale ma pani monobrew. Co?
Monobrew.
Coś ty powiedział?
Monobrew.
Jaką monobrew?
Monobrew. Monobrew.
Golę sobie codziennie! W obliczu mojej śmierci pan mówi tak o takich rzeczach? Idę sobie stąd. Nie, nie może pani stąd odejść. Zatrzymajcie ją!
Nie!
Lecimy! Wasza córka nie ma tętna. Defibrylator! O Boże. Skarbie, obudziłaś się już? Słuchaj, stanęło ci serce na chwilę i musieli cię reanimować, ale już... Chase? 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 Czy to ty? Jaki Chase? Zdradzasz mnie z kimś? Wychodzę stąd. To nie był Chase.
Nie no, bo moich rodziców słychać.
To Jack. Chase, gdzie poszedłeś? Co? Nie. Jack, to nie tak! Jack, słuchaj, to nie tak, tylko imiona polubiłam.
Jack, to nie tak. Ja tylko imiona pomyliłam.
Wendy, słuchaj. Muszę kupę.
Dobrze.
A.
Też zrobię.
Wendy, co się stało? Zobacz, to ja. To Chase. Chase?
Muszę kupę.
To ty? Przepraszam cię, ale muszę kupę. Idę z tobą.
Przepraszam, że mnie tyle nie było. Po prostu byłem kupę.
Rozumiem. Ale tak się o ciebie martwiłam.
Niepotrzebnie, byłem kupę.
Dobrze, to zróbmy teraz razem kupę.
Tutaj?
Tak.
Dobrze.
Chase, chyba coś jest nie tak. Skarbie, co się dzieje? A? Pomoc!
Co się stało?
Nagle zemdlała, nie wiem.
To ją wyreanimuję. A ja pójdę kupę.
To ja to zrobię. Też muszę kupę.
Kupę?
Chodź.
Ja też muszę kupę.
Dobra. Chase?
Nie, kim jest Chase? To ja, twój mąż.
To nie ten.
To dobrze.
Idę kupę.
Posłuchaj, ja teraz kocham Chase'a. On był moim, no, chłopakiem.
Pomocnikiem w robieniu kupy.
Tak, on był moim <laughs> pomocnikiem w robieniu kupy. Ale myślałam, że zatonął, ale on był po prostu tyle czasu kupę. No i teraz ja go kocham dalej. A ja? Weźmiemy rozwód. Okej. Aha.
Idę kupę.
To ja idę kupę. Okej, ja też pójdę kupę, ale z Chase'em. No dobra. A nie jesteś w ciąży? Jestem. Aha, ale z kim? No z Chase'em.
I z kupą.
Aha, i z kupą. No okej, to ja idę. Pa.